Wariaty. Śledzik pod jesiotra. Blisko tutaj będę rzucał, bo jesiotry lubią. No ładnie tutaj szaleje. Piękny jesiotrek. Zobaczcie. Jest. Zawsze jak się je śniadanko, następuje branie. Jest. Aj, kurwa, spadła. Ale on szaleje. No. Kurczę. Może banan nie skusi? Cześć, siemanko, 3 kwietnia, ja dzisiaj rozpoczynam mój sezon gruntowy. Ogólnie mam dzisiaj kilka godzinek właśnie na takie łowienie i nawet taka rybka będzie mnie cieszyć. Ogólnie mamy poranek, na razie dosyć chłodno, 1 stopień, ale dzisiaj w ciągu dnia ma być bardzo przyjemnie, bo 18 stopni, więc bardzo fajnie. Mam nadzieję, że rybki także będą fajnie współpracować i zobaczymy, jak to będzie. Idę właśnie rozkładać sprzęt, bo jest trochę tego, mieszać jakąś zanętkę i próbować właśnie przychytrzyć jakieś ryby, więc co, lecimy. No to pierwszy zestaw. Zarzucamy, metoda. Leci i wjechała. No to drugi zestaw, zaraz zarzucam. Śledzik pod jesiotra. Blisko tutaj będę rzucał, bo jesiotry lubią bliżej brzegu. I co? Robimy to. Jedziemy z tematem. Zestaw właśnie pod jesiotra typowo, ze śledzikiem. Wleciało do wody. I zaczynamy zabawę. Jest ryba. To chyba będzie jesiotr, bo na śledzika. O, poszedł mi w drugą stronę całkowicie. W zestawie. Będzie jesiotr. Na bank. Się bawił, widziałem, jak się bawił. Piękna rybka będzie. Tylko muszę jakoś ją teraz wyholować. Aj, poszła mi tutaj za ten. Kurczę. Za ten betonek. Jesiotr, tak.
To będzie jesiotrek. Nie jest jakiś duży, ale jest fajnie. Trochę drugi zestaw mi. Jest jesiotrek. Pierwsza ryba gruntowa tego roku. I jesiotrek właśnie wjechał. Jeszcze trochę i będzie wymęczony. No taki przyjemniaczek już. Z 5 kilo, 6 może mieć. Fajna ryba. Na śledzika. I dobrze, że tego śledzika wziąłem. Pięknie. Cudowna sprawa. Od razu duża ryba na gruncie. Ach, już jest blisko brzegu, więc będzie mój już chyba. A jeszcze nie chcę się poddać. Jeszcze chcę walczyć. Pięknie. A, bestia przy brzegu zaczęła walczyć. No, ładnie tutaj szaleje. Wariuje jak... Uch. Nabrał chyba siły. Zobaczył mnie i nabrał siły. Pięknie. Cudowna sprawa. O, jest taki fajny jesiotrek. Do podbieraczek. Wejdzie. Jest mój. Jest. Pięknie. Piękna sprawa. Jest w podbieraku. No to wjeżdża. Taka ryba. Piękna sztuka. Jesiotr. Zaraz wraca do domu. Piękny jesiotrek. Zobaczcie. Super. Pierwsza ryba gruntowa tego roku. Taki jesiotr.
Jesiotrku, wracaj i rośnij na wiek. Trochę go napowietrzymy, bo jesiotry delikatne ryby na brzegu są. Niech się trochę powietrza nałapie i zaraz go puszczę. Pewnie pójdzie jak torpeda. I odpłynął. Przepiękny. Śledzik dokrojony, zaraz zakładam znowu na haczyk i zarzucam zestaw, może drugi wpadnie jesiotrek. No to zestaw zrobiony i śledzik leci znowu na podwoje następnego jesiotra. Z początku trochę ten jesiotr się bawił, bo widziałem na szczytóweczce, no tak dobre 3-4 minuty. No i potem nastąpiło branko, zacięłem, jest pierwsza ryba, hura, na grunt. I to fajna, naprawdę fajna rybeczka. Jest branie? Jest następna ryba. Następna rybka jest. Ale ładnie wali. Będzie jesiotr. Ale branie takie było fajne, jak na jesiotra. O, zobaczcie, jak to idzie fajnie. Może być większe jak tamten. Albo bardziej. Ale wali ładnie. No. Bardzo przyjemna ryba będzie. Uch, zbój, bandyta. Chodź tutaj, przyjacielu mój. Teraz idzie w drugą stronę całkowicie. O, poszło. Puścił. A już był blisko brzegu. Szkoda. Ryba spadła. Fajnie walczyła. Podejrzewam, że to większa była ryba jak ta pierwsza. No ale niestety, no puściła. I tak bywa. Było branko. Coś się ruszyło. Ale to takie chwilowe. O, coś się dzieje dalej. Coś tam się bawi. Czas najwyższy na śniadanko. Bułeczki trzeba zjeść. Zawsze jak się je śniadanko, następuje branie. Czy dzisiaj tak będzie? To się okaże. I chill out. Bułeczka, zostawiki. Może na banana? <laughs> Będą brały. Karpie nieaktywne. Jesiotry trochę bardziej. A może banan nie skusi?
Znowu się pospieszyłem. Nie wytrzymałem. Podrajcowałem się i znowu za szybko zaciąłem. Mogłem jeszcze chwileczkę poczekać. Ej, no mogłem chwilę jeszcze poczekać. Zaciąłem za szybko. Czekałem już dosyć długo, już myślałem, że to jest akurat ten moment, ale niestety jeszcze potrzebował ten trochę jesiotr, bo to na śledzia było. I mi jedną część zeżarł. Została druga część. Co, zarzucamy. Może jeszcze jedno będzie branko. Jest ryba. Jesiotr. No praktycznie zarzuciłem ledwo co. Z minutę. I od razu strzelił. Idzie w drugi zestaw. A może być fajniejszy. Albo taki podobny rozmiarów co ten pierwszy. 5 kilo. 6. Ten drugi zestaw mi trochę idzie. Muszę trochę go siłowo pociągnąć, żeby mi też nie poplątał tam za bardzo. Jest tu już blisko. O, ale chodzi wędeczka. Pięknie. Piękna sprawa. Ale ma moc ta rybka. Przepięknie. O, ładnie walczy. Też to będzie jesiotrek na śledzika. Dzisiaj śledzik to jest killer. Karpie nie biorą, no ale chociaż jesiotry aktywne. O jest, już płetwę pokazał. Już płetwę pokazał. Piękna sprawa. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze nie chcę. Nie chcę się jeszcze poddać. Chodź, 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 kolega. Ale on szaleje. No. Kurczę. Ale ogień daje na tej wędce. Pięknie.
Jeszcze nie jest gotowy. Uff, ale wali, ale wali. Piękna sprawa. Nie jest jeszcze gotowy, ale on przy brzegu tutaj, kurczę, nabierają mocy. Mają moc te rybki. No, dzisiaj wypad gruntowy jak najbardziej fajny. Duże ryby dzisiaj padają. A ja chciałem taką. <laughs> Taką rybę chciałem. A tutaj, kurczę, wjeżdżają fajne dosyć rybki. Nie ma co narzekać. Przepiękna sprawa. Ale kurczę, już mnie ręka boli. <laughs> Ostatnio te okoniówka, okonie. A dzisiaj, kurczę, duże ryby. Piękna sprawa. Dobra, już będziesz gotowy. Jest, a jeszcze mi tu wypłynął z podbieraka. Będzie. To jest. Jest. Czy nie ma? Kurczę. Ajej, no. Aj. No nie mogę go. <laughs> A, jest, jest, jest. Jest. Jest jesiotrek. Piękna sprawa. Przepiękna ryba wjechała. Jest następna jesiotrek. Przepiękna sztuka. Taki kabanos. Dosyć duży, około 5-6 kilo. Może nawet trochę więcej. Przepiękna, przepiękna rybka. Zobaczcie, jak się prezentuje. Super. No to wypuszczamy. Taki jesiotr wraca do swojego domu. Trochę go napowietrzymy. Jesiotry to delikatne ryby. Powtórzę jeszcze raz. Trzeba je napowietrzać, żeby energii miały dużo i powietrza, żeby odżyły w wodzie.
I płynie. Już dwa na brzegu, trzeci mi spadł, też blisko brzegu, więc nie ma co narzekać. Brania są co jakiś czas, powiedzmy co godzinę, co półtora, ale za to fajne rybki wyjeżdżają, więc <laughs> tylko się cieszyć. Tylko się cieszyć. No i co, ja łowię dalej, może jeszcze padnie coś. Karpie nie chcą dzisiaj, ale jesiotry chętne. Jest. Aj, kurwa, spadła. Spadła. No była chwila. Coś tam zaczyna się bawić. Już od dłuższego czasu. Nie wiem, czy będzie widać na szczytówce. Trochę przybliżę. Szczytówkę dobrze widać, ale ryba przestała się na razie bawić. <laughs> Ogólnie takie siotry delikatnie tutaj podchodzą do sprawy. Bardzo ostrożnie. Może będzie jakiś prank. No to czas na kawkę. Nalejemy sobie troszeczkę. O, jest kubeczek kawuni. Kawunia, zestawy zarzucone i tak się żyje właśnie w czwartki. Jest. Jest ryba. Uch, ale szaleje. Ale zaszalała. Nie spodziewała się chyba tego. <laughs> Zobaczymy, co to będzie. O, trochę się uspokoiła. Branie było fajne. Nie bawiła się tak długo jak te wcześniejsze. Ale tutaj już idzie fajnie. Więc dużo to nie będzie rybka. Ale jest. Jesiotr. To do mnie szedł, dobra. Podbieraczek. Następny jesiotrek. Dobra. Zaraz, zaraz będzie na brzegu.
Dobra, chodź tu, przyjacielu. A na przy brzegu zaczynają dopiero wariować. Szaleńcy. Wariaty. Dobrze. Chodź tutaj, kolego. Dobra, ty już będziesz gotowy? Czy jeszcze nie? Wjeżdżasz do podbieraczka? Jest. A jeszcze? Jeszcze nie. To jeszcze nie ten moment. A myślę, że już teraz. Spokojnie. Wiedzie. Jest. No, najmniejszy z dzisiaj, ale jak najbardziej cieszy. Jest następny. Jesiotr. Następny jesiotr. Ten najmniejszy z tych wszystkich, ale też piękna sztuka. Około 3-4 kilo. Przepiękny jesiotrek. I zaraz wraca do domu. Jesiotrek wraca do domu. Napowietrzymy go trochę, bo to wiadomo, jesiotry trzeba napowietrzać. Niech odpływa. A nie ma jak się przez ten krzak przedostać. O, no i teraz popłynął. No to ja kończę moją pierwszą wyprawę gruntową tego roku. Udało się coś połowić i dosyć fajne te rybki. Coś się spięło, jakieś były brania, więc mega dobra wyprawa. Nie spodziewałem się takich dobrych rezultatów, no ale jest, udało się, no i trzeba się cieszyć. Ogólnie karpie słabo aktywne, przymrozek w nocy może dlatego, gdzieś te noce jeszcze takie trochę zimne i te karpie jeszcze tak różnie, ale podejrzewam, że jak trochę noce cieplejsze będą, to i karpie fajnie ruszą. Następna wyprawa już tuż, tuż, bo wiadomo, grunt w kwietniu u mnie jest bardzo częsty, bo wtedy mają tarło okonie i inne tam ryby są pod ochroną, więc nie ma co ich męczyć, tylko trzeba po prostu na grunciku z białą rybką połowić. No i co? Niech moc będzie z nami z rybami. Cześć, hej, do następnego.